Kadre Gray. No i teraz Nizioł niepilnowany podaje jeszcze do Penawa. Zbiera Penawa. Penawa, ale gubi piłkę. Piłka do Radicza. Radic on pierwszy. Przerzucenie do Greya. Kulikowski, Nizioł. Trzeba rzucać, tu nie było czasu na zasłonę. I trafia jak! Baniak. Kadre Gray, Kadre Gray do końcowej linii. Kulikowski za 3, po raz drugi trafia. Penawa, dobre rozrzucenie, Nizioł za 3 i trafia jak! Cały czas naciska na Jacksona. Jankowski jeszcze raz, pozycja dla niego i trafia po raz. Sanon. Jeszcze raz Nunez z tej samej pozycji, jeszcze raz skutecznie. Może odmieni to Kadre Gray, Nunez. Tym razem bliżej obręczy, podanie do Colemana Jonesa, ten gra. Teraz świetnie, Czerniewicz przechwyt. I Kadre Gray w kontrze. Nunez już nie faulował, Łałak, Nunez z góry, ależ akcja kontra Śląska. Bokler, Bokler, ale zawahał się. Nunez. Kadre Gray, Kadre Gray szuka kontaktu przez ręce, trafia za dwa.
Nakrycia.
Radic przy Greju, jeszcze Kulikowski za 3 punkty. Wiśniewski, Aleksander Wiśniewski i Ajdin Penawa. Radic w kontrze, zablokowany. Kadre Gray, Nizioł, Nizioł pod kosz, ależ tam. I proszę bardzo, próbuje grać indywidualnie, mało czasu, czy Jackson o tym wie? Wiedział, bo rzuca za 3. Nie ma trafienia, jest zbiórka Wójcika, akcja Miasta Szkła. Bokler w kontrze za 3, trafia Lemet, strata piłki. Czerniewicz w kontrze, Czerniewicz. Jeszcze do Nuneza ten. Wiśniewski. Jeszcze rozrzucenie. Próba kolejnej trójki. No, bardzo pasywna ta akcja, niewiele się dzieje. Coleman Jones teraz atakuje, dużo pivotów. No, Coleman Jones. Hamilton. No i proszę. Jankowski. Jeszcze do Jacksona. Jackson za 3 punkty, nie ma trafienia. Hamilton zbiera i dobija spod obręczy. Jones. Sternicki. No i dobrze, atakuje Jackson. Podziękują sobie oba zespoły, które znajdują się na przeciwnych biegunach naszej ligi. No i tą drużynę z Krosna czeka bardzo dużo pracy. No ale...